To jest podcast biegacza, a ja nazywam się Paweł Matner, więc słuchaj, biegaj i bądź zdrowy, bo tego właśnie chcesz. Jedziemy! Starty kontrolne w przygotowaniu do maratonu. A więc tak, jak sama nazwa wskazuje, starty kontrolne w przygotowaniu do maratonu to niekoniecznie muszą wyjść, bo przecież przygotowujemy się do maratonu. Więc start na dychę, czy w półmaratonie, czy na piątkę może nam nie wyjść, bo przecież trenujemy do maratonu, jak nazwa wskazuje. Będąc, to wszystko zależy tak naprawdę, czy nam start wyjdzie, czy nie wyjdzie, ale generalnie ja swoim zawodnikom odradzam starty pośrednie, ponieważ przede wszystkim są mocno obciążeni treningiem maratońskim, gdzie mocno trenują, to jest raz. Dwa, w treningu do maratonu inne prędkości przeważają i inny rodzaj troszeczkę treningu ukierunkowany właśnie na maraton, a trzy, trenujemy przecież pod maraton, a nie pod te starty na pięć, dziesięć kilometrów czy półmaraton. Kolejną sprawą jest to, że dlaczego nie dyktuję takich startów pośrednich, jest to, że zawodnik po takim nieudanym starcie może się podłamać psychicznie, bo nie tak nie do końca wszyscy są w stanie to zrozumieć, że trenując do maratonu nie, niekoniecznie się poprawimy na innych dystansach przed tym startem w maratonie. Po maratonie oczywiście jest taka tendencja, że można fajnie pobiec dyszkę czy półmaraton, ale to wszystko generalnie to zależy od osoby, od tego, jak ten maraton przebiegał, jak organizm został mocno zmęczony tym maratonem i tak dalej, i tak dalej. Więc trenując do maratonu, trenujemy do maratonu, bazujemy na innych prędkościach. Ten trening jest troszeczkę inny, jest większy objętościowo, możemy być zamuleni i starty na krótszych dystansach mogą nam po prostu nie wyjść, bo mięśnie są zmęczone, jesteśmy zmęczeni siłowo, troszeczkę zamuleni kilometrażem, brakuje gdzieś tam tej świeżości, intensywności, więc mm, starty pośrednie nie wychodzą wtedy. Nie wychodzą, więc odradzam takie starty yy, zawodnikom, którzy trenują pod moim okiem i skupiamy się tylko i wyłącznie na treningu. Nie tracimy tego cennego czasu właśnie na starty, bo przed tym startem trzeba troszeczkę odpocząć, złapać świeżości i tak dalej, więc wypada nam kolejny trening yy, do maratonu, a jeszcze w międzyczasie gdzieś tam się przypałęta jakaś sytuacja, zdarzenie losowe i tak dalej, gdzie trening trzeba przesunąć, no bo wiadomo, jesteśmy ludźmi, dom, rodzina, praca. Czasem też może jakaś choroba się pojawi, więc z tego względu starty do, w przygotowaniu do maratonu, starty pośrednie zdecydowanie odradzam, no bo one, no, mówiąc krótko, nie zawsze wyjdą i raczej nie wychodzą, bo przecież trenujemy do maratonu. I nawet czołówka nasza z naszego krajowego podwórka to tak niekoniecznie, na przykład Henryk Szost już od wielu, wielu lat nie startuje w żadnym starcie typu półmaraton, przed maratonem, czy chociażby jakimś tam innym, jako takie przetarcie, czy, czy sprawdzenie siebie, bo trenując do maratonu, trenujemy do maratonu, a nie do półmaratonu, albo a nie do dyszki, czy do piątki. My jesteśmy ukierunkowani na to, aby uzyskać dobry wynik w maratonie, a nie na innym dystansie, więc tutaj to się mija z celem startowanie na innych pośrednich dystansach. Oczywiście to też jest zależne od jednostki, od procesu treningowego i tak dalej, ale mówię, trenując do maratonu, skupmy się na tym, żeby trenować do maratonu, nie rozdrabniać się, nie rozmieniać się na drobne e, i nie wytracać też niepotrzebnie gdzieś tam tej formy, no bo jednak startujemy mocno, potem musimy odpocząć i tak dalej, nie daj Boże dojdzie do tego osłabienie organizmu, może jakaś infekcja, choroba i już mm, tak naprawdę mamy parę dni, a może nawet i tygodni w plecy w treningu do maratonu, gdzie mocno przepracowaliśmy okres treningowy, było wiele wyrzeczeń, poświęceń, trudu, potu, łez, krwi i tak dalej, i tak dalej, więc szkoda by tego wszystko było zostawiać na taki dosłownie, no w cudzysłowie, byle jaki e, niepotrzebny start po drodze do maratonu. Więc trenując do maratonu, raczej radziłbym odpuścić sobie starty pośrednie i w taki też sposób postępuję z moimi podopiecznymi, z moimi zawodnikami, gdzie skupiamy się na treningu, na jak najlepszym wykonaniu, zregenerowaniu tego treningu, adaptacji naszego organizmu do obciążeń treningowych, bo generalnie na tym wszystko to polega, żeby trening wykonać to jedno, ale przede wszystkim zregenerować i przystosować się do tych obciążeń treningowych, żeby one oddały potem pod postacią dobrego rezultatu, zdrowego biegu na maratonie, gdzieś tam bez tej ściany po tym trzydziestym, trzydziestym piątym kilometrze, w pełnym zdrowiu i kondycji psychofizycznej, żeby zawodnicy ukończyli ten maraton. I generalnie na tym się skupiam, trenując właśnie z moimi podopiecznymi, odpuszczając te starty pośrednie. Więc podsumowując, trenując do maratonu, trenujemy do maratonu, a nie do dystansów krótszych, pośrednich, które chcielibyście startować przed maratonem. Odpuśćcie sobie to, skupcie się na treningu, na dobrej regeneracji, a maraton wyjdzie Wam wtedy dobrze, lepiej i nie będziecie mieli też niepotrzebnego stresu związanego z tym, że wyszedł, nie wyszedł Wam start pośredni i Wy się stresujecie, że coś jest nie tak, że forma, że może za słabo trenujecie i wtedy dowalacie trening i przeciążacie wasz, e, wasz organizm i później maraton może w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków nie wyjść, bo zazwyczaj jest tak, że jak nam coś nie wychodzi, to zastanawiamy się, że może za lekko trenujemy i przekręcamy wtedy śrubę. No i kolejna sprawa, no to też to, że psychicznie wtedy już troszeczkę mamy doła, zastanawiamy się i tak dalej, więc też nie jesteśmy w takiej komfortowej sytuacji jakby to miało miejsce w przypadku dobrego treningu i wykonywanych fajnie jednostek treningowych. Więc radził, radziłbym odpuszczać starty pośrednie, a skupić się na treningu, bo jeżeli trening idzie dobrze, to my widzimy, widzimy, jeżeli monitorujemy oczywiście systematycznie ten trening, jak się nam biegało, samopoczucie, rodzaj zmęczenia, tempo, tętno i tak dalej, no to patrząc, bazując na treningu, widzimy, że idziemy w dobrym kierunku. I oczywiście, jeżeli to monitorujemy regularnie, bo to, że na jednym treningu nam się biegało dobrze, a na drugim źle, to nic nie znaczy. Liczy się powtarzalność tych e, bodźców i naszych odczuć naszego organizmu, że przez okres czasu powtarzamy dobry trening, że było dobrze, dobrze, tu było takie tętno, tu, tu takie, tu się czułem lepiej, tu też i tak dalej. A, a nie, że tylko na jednym treningu byliśmy mistrzem jednego treningu i koniec, albo że też jeden trening nam wyszedł źle. Bo często też tak jest, że niektóre osoby e, nie wyjdzie jeden trening już załamane i tak dalej. To był tylko jeden trening. Popatrz sobie na ostatnie kilka tygodni, kilka miesięcy, pół roku. Jak ci trening szedł dobrze. To, że trening nie wyszedł, to mógł być, nie wiem, może wstałeś lewą nogą, może się nie wyspałeś, może troszeczkę większy stres w pracy, może coś nie tak było zjedzone, e, może po prostu gorszy dzień, więc to jedna jednostka, czy tam ja, tak jak się mówi, jedna jaskółka wiosny nie czyni, tak samo jeden taki wypadek przy pracy czy coś, to nic nie zmienia. Tak samo w drugą stronę, jeżeli jeden, tylko jeden trening nam wyjdzie dobrze, to też nie świadczy o tym, że będzie sukces. Liczy się powtarzalność danego procesu w naszych przygotowaniach, więc powtarzamy dobre jednostki treningowe, cieszmy się też tym, nagradzajmy się po dobrych treningach, monitorujmy generalnie nasz trening, żebyśmy wiedzieli, że idziemy w dobrym kierunku i wtedy nie potrzebujemy startów pośrednich, które niosą za sobą ryzyko niepowodzenia, frustracji i potem też e, słabszej kondycji tej psychofizycznej podczas startu w maratonie. Tak więc biegajcie i bądźcie zdrowi. Dziękuję za słuchanie. Pozdrawiam. Cześć.